Panie Macieju, dobrze, czy pan jakoś fizycznie ustawiał tę blokadę?
Po pierwsze, ja przyszedłem na demonstrację w momencie, kiedy te zapory już były ustawione.
Aha.
Bo myśmy z Poznania po prostu jadąc troszeczkę się spóźnili, były w pewnym momencie korki, przebudowa ulicy i myśmy nie przyjechali na czas. Już te zapory.
Dobrze, a czy, a czy, a czy pan jakoś blokował policji dojście do tych zapór albo brał udział w przepychankach?
Po pierwsze, nie brałem żadnego udziału w żadnych przepychankach.
Mhm. Czyli, bo, bo chciałbym, żeby ta sprawa była jasna i żeby to, żeby to wybrzmiało. Czyli przyjechał pan na demonstrację, na której, która była zgłoszona.
Tak.
Wziął pan po prostu w niej udział, a na koniec tej demonstracji przekazał dane y, policji.
Z własnej woli.
Jako, tak, z własnej woli, jako uczestnik tej, tej demonstracji.
Tak, demonstracja.
Nie brał pan udziału w żadnych przepychankach, nie, nie brał pan udziału w ustawianiu blokady na moście, a mimo to dostał pan karę. To za co pan dostał tę karę w takim razie?
Powiem tak, za bardzo nie wiem. Mogę powiedzieć w ten sposób, że czasowo to się wszystko zgrywa do momentu, aż ministrem spraw wewnętrznych był pan Siemoniak, była cisza.
Mhm.
W momencie, kiedy ministrem spraw wewnętrznych został pan Kierwiński, pseudonim Pogłos, wtedy te wszystkie ruchy w stosunku do tych spisanych uczestników zaczęły przyspieszać. Sędzia jednoosobowo, bez wzywania stron, ani policji, ani mnie, podjęła decyzję o ukaraniu i zarzut był prosty. Chodzenie po drodze i uniemożliwianie przejazdu samochodom.
Uniemożliwiał pan przejazd samochodom?
Policja zamknęła drogi.
Mhm.
Nie było żadnego ruchu samochodów. Nie można było wjechać na most, nie można było z tego mostu zjechać, nie można było zjechać, wjechać ani zjechać z ronda, więc nikt tam żadnego ruchu samochodów nie uniemożliwiał, oprócz policji, która zablokowała to rondo.
Mhm.
Otrzymałem karę grzywny siedemset złotych oraz pięćdziesiąt złotych kosztów e, sądowych oraz dodatkowe siedemdziesiąt złotych kolejnych kosztów, które nie wiem, co to są za koszty, razem osiemset dwadzieścia złotych za udział w demonstracji ósmego marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku w Słubicach. Jeszcze do osiemdziesiątego dziewiątego byłem działaczem opozycji antykomunistycznej, więc te wszystkie numery Tuska nie robią na mnie żadnego wrażenia. Wydaje mi się, że każda osoba, która będzie miała wyrok, każda osoba, która będzie poszkodowana przez rząd Tuska, kiedy przez wolną, niepodległą Polskę zostanie wyróżniona. Także, panie Tusk, ja się pana nie boję. Może mnie pan zamknąć, może mnie pan nawet pan zabić. Dla mnie to jest bez znaczenia. Dla mnie jest ważna Polska, po to, żeby Polacy mogli się czuć się wolnie, że w każdym momencie mogli protestować, pokazywać swój sprzeciw, że mogli wygłaszać swoje poglądy.